Cześć dziewczyny, witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie i dziś zapraszam Was na ulubieńców. Okay. Jak to nazwać? Umilacze. Umilacze.
Uniform zamsz frędzle.
Ogólnie ja ją lubię nosić ze swetrami yy, właśnie z ciężkimi bądź takimi bardziej lekkimi, yy, nie, zachow- nie yy, zachowując przy tym kobiecość, ale nie psując. Co ja... Jeszcze raz, bo już się zaraz...
Zatem przechodzimy do trendów wiosna dwa tysiące piętnaście. Te trendy również przejdą do lata, bo bardzo będą się tutaj wiązać. Natomiast ym, słuchajcie, no co... Czekaj, nie wiem, muszę się wdrożyć, bo dawno nie nagrywałam.
Sukienkę, ale to jest już taka bardziej bluzo sukienka, taki bardziej takie poncho, nie wiem, w ogóle mi wyjechał tutaj wieszak. Jeszcze raz. Nie wiem, czy to mam. To już jako nie, to już jako bluzę zrobię, dobra. Koniec.
Zatem przechodzimy do trendów wiosna dwa tysiące piętnaście. Słuchajcie, jeżeli miałabym powiedzieć w skrócie o trendach w tym roku, to powiem tylko tak. Nie.
Ekran.
Dwa, jeden.
Dobra, już?
Tu już mam. Co teraz? Aha, teraz tak. Yy... Czekaj, możesz zatrzymać na chwilę, bo mi podasz.
Absolutny faworyt. Dobra, co teraz? Gumki. Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze z ostrością. Bo się schylam tu.
Również szyk i delikatny romantyzm, co czasami właśnie przechodzi z lat sześćdziesiątych. Natomiast ja teraz poświęcę się... Kurwa, czy jestem po... Nie potrafię mówić, czy co? Od nowa. Nie, wszystko jeszcze raz. Koniec.
On ma wykończenie satynowe i nazywa się Pure Color Blush. Tato, nagrywam!
Chyba nagrajmy to od nowa.
Nagrywam! Nie, dobrze jest, czekaj.
Jest doskonale.
Nagrywam! Ej, a to się nagrywa w ogóle? Zobacz, nie ma czasu żadnego.
Jeżeli ktoś tak z marszu zapytałby mnie, z czym ja kojarzę wiosnę, yy, właśnie z lat siedemdziesiątych. Co ja pier... Ewi, powiedz mi, o co chodzi tej? Ja się oduczyłam mówić.
Cześć dziewczyny, witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na takich e, ulubieńców, można powiedzieć, ale bardziej, jak się to nazywa? Umilacze. O.
Oduczyłam się.
Już mi się gorąco zrobiło przy tej szafie.
No. Zajebiście. Poczekaj, wyłącz to na chwilę. Oprócz koloru makowego będą również modne kolory, kolory, kolory pastelowe. <laughs> Kurczę.
Teraz jesteśmy na... Czekaj, to będę patrzeć. Teraz jesteśmy na dole naszej... Nie, no nie musi być chwila, żebyśmy usiąść.
Gdzie? O! Super! Jeszcze dziś już spadło. Jeszcze jedno tutaj się przyda jeszcze.
Jeżeli chodzi o tą półkę... Yy, nie, jeszcze raz zrobię. Jeżeli chodzi o pierwszą rzecz, jest to yy, herbata. Przechodzimy do części... Yy, nie. Nie.
Ja tutaj mam y, właśnie dwa. Y, jeden jest z y, właśnie Golden Rose i drugi też.
Na przykład...
Cześć, cześć. Cześć, cześć. Fuck you, bitch.
Yy, a te, które noszę często, czyli właśnie teraz tą yy, z Michaela Korsa, tą z nie preski, tylko Jezu, jeszcze raz. No i na samym... <laughs> Dobrze było? Co, misiu?
Tak.
No, teraz co? Teraz o odchudzaniu miski to nie. Teraz to.
Ja p... domu na tyle lustra, to ci wszystkie pozbijam.
Okej.
Okej, ach, tam. Kolejna rzecz to produkt kosmetyczny. Jest to... Ym, od razu.
Ja.
Czekaj, cicho, no bo nie mów mi, bo mi się odbija tu w kamerze.
Cringe, kobieto.
Yy, tak, i to sobie noszę w różnych konfiguracjach z koszulami czy tam swetrami. Yy, I... No. No i teraz tu. No bo nie wiem co, bo jestem nieprzygotowana, to trochę trzeba się być przygotowanym.
To fajnie. Jak chcesz nagrać film, to być nieprzygotowany.
No. Najwyżej jeszcze wyłączysz, bo muszę sobie przeczytać coś. Nagrywam. Pa, pa. Jeżeli chodzi o kolejnych ulubieńców, to będą to niewątpliwie gumki, które nazywają się... Ale fajnie, że wiem. Fajnie się w nich wykonuje takie biegi w miejscu właśnie, bo tam dość dużo w tych ćwiczeniach jest takich... Um, takich... Um,
Ja, ja, już, ja już mam ból dupy, jak to słucham, a ja będę miał jeszcze większy, jak będę to montował.
Nie, jeszcze raz.
Polecam, nie wiem ile ona kosztowała, pięć złotych czy dziesięć.
dziewiętnaście.
dziewiętnaście? dziewiętnaście mierek podpowiadam to. Trochę przesadziłam, ale i tak nie była droga. No i teraz ostatnia rzecz to jest to odchudzanie chyba. Może na chwilę wyłączę, bo muszę zobaczyć, co ja tu mam.
Dwa stąd pół.
Tego weszło ubrania sportowe kolorowane. Cicho, bo nagrywam. Nie no, masakra. Czemu ja nie potrafię po prostu powiedzieć normalnie, a nie jak taka debilka? Ostatni raz, koniec tego. No to przechodzimy do trendów wiosna dwa tysiące piętnaście. Jak ktoś by mnie tak z trendów e, zapytał i z marszu. <laughs> Nie, wyłącz to.
Ja to może, może ja skasuję ten fragment, bo i tak już tyle namieszałaś, że i tak zaczynasz od początku.
Dobra. Teraz kolejne to będą y, swetry Ewi. Narzutki raczej.
No to przechodzimy do trendów. Okej. Zielony, marmurkowy, klasyczny. Denim look.
Taka malinowo-bordowa, przepiękna. Yy, mówiłam już, że jest ze... Nie wiem, czy powiedziałam, że jest jeszcze raz.
Pokazuję Wam i one fajnie wyglądają z jeansem. Rewelacja, słuchajcie, i ze sportowymi ubraniami. Czad. Okej, muszę ten, bo mi gówno spadło. Rozwalił mi się wieszak. Styl hipisowy obecnie pojawia się w moho frędzle kimona. Okej, tylko musisz mi podać te frędzle, miśku. Frędzle i od razu mi możesz podać te kwiatuchy. O, to.
Dobra. Nie wiem, czy nie za szybko.
No. Bo miałam powiedzieć, że flower power to było. Powiedzieć czy nie?
Olej,
Dobra, już trudno.
Teraz tak, herbaty i na końcu tam, no już niewiele zostało. Z herbaty.
Gdzie jest moja kartka? Gdzie jest moja kartka? Czy jest kwiaty? Romantyczna koronka, biały kortek i niewinna zwiewność, jak rusałka na łące, falbanki.
Ok. Ok, jeszcze sprawdzę. Jeżeli chodzi... Ok. Odchudzanie bez kitów.
Mm, mm, mm. Tu jeszcze dogram. A to jako torebkę im jeszcze pokażę.
No nie, no chyba chciałaś lustro. Chyba uwielbiasz lustro. Cztery lustra masz w pokoju.
Fajnie, że mi nie mówi, że tam stoi włos, ale spoko.
Cicho, Artur! No nagrywam!
Który jest niesamowity i on jest dość długi. Mama, dzięki! Ja nagrywam! Jeszcze raz użyję.
Też dobrze powiedziałam, czy nie tej?
Tak.
Dobra.
Kolejny trend to mm, kroj geometryczny, for, geometryczne formy. Forma prosta, wyolbrzymiona. Okay.
Kolejny gadżet y, są to gumki Invisibobble, mój ulu... Kolejny gadżet. Dobra.
Róż e, różowy, ale róż różowy. <laughs>
Pięknie powiedziane.
Um, słuchajcie, chodziło mi o to, że to jest e, kolor... Mm, chujowy, nie wiem jaki.
I zapraszam do kolejnych moich filmów, buziaczki. Pa, pa! Dobrze? Czy to jak debilka na tym zakończeniu? Nie, bez tej herbaty.
Dlaczego bez tej herbaty? Wytłumacz mi, dlaczego bez herbaty? Bo co?
Nie, no z tym zakończeniem? Fajną herbatę wici ten, no dobrze.
Jeżeli chodzi o e, inne, słuchajcie, trendy, czyli e, właśnie... Mm, dobra, jeszcze raz. Aha, okej, zatrzymaj i daj mi następną w rękę. Ej, ale ostrość? Jest dobra?
Jezus, masz ostrość, nagrywałem.
Nie, ona źle wygląda tak właśnie. Dobra, jeszcze raz.
Jeżeli chodzi o wpływy lat sześćdziesiątych na lata właśnie siedemdziesiąte, czyli właśnie... Co ja p***dolę? No. Teraz następne Ebi. To będzie... Yy, teraz będę mieć kropki i w stylu geometrycznym i krata na końcu.
Trochę dżins w grochu. Marynarki w grochu.
Dobra, i to trochę utniesz jakieś takie, nie? Przewijam. No.
O, i to tej, zapomniałam się ciebie pytać, jak to się czyta tej bez jaj. I to, i to, chodź do mnie.
Nie mogę.
Okej. Siedzisz, Eee, Okej. Pozdrawiam was gorąco, buziaczki. Pa, pa! Ale mi ścierpła noga.